Siema, siema, tutaj Torii, nastał ten długo wyczekiwany moment. Obiecałem wam, że powiem, na kogo obstawiać właśnie w Mistrzostwach Świata Brawl Stars, żeby dostać wszystkie nagrody. No i to jest ten odcineczek. Jak pewnie już wiecie, na oficjalnej stronie Brawl Event, do której link dam wam w pierwszej linijce opisu, można już obstawiać mecze finałów, które zaczynają się jutro, czyli w piątek. Będą trwały też przez sobotę i w niedzielę. Jeśli w miarę dobrze uda wam się obstawić meczyki, to możecie zgarnąć wszystkie trzydzieści darmowych prezentów, które są do zdobycia właśnie za dobre obstawianie. Jest wiele kozackich rzeczy, które naprawdę warto zgarnąć, no i kurczę, grzechem by było, żeby z tego nie skorzystać i nie obstawić. Popytałem wielu ekspertów i z Polski, i z innych krajów, którzy znają się na e-sporcie Brawl Starsowym, no i oni mi powiedzieli, na kogo obstawiają. Ja złączyłem to wszystko w jedną całość, żeby dać wam jak najlepsze typy i powiem wam to w tym odcineczku. Oprócz tego tak się składa, że w aktualnościach możemy też głosować na kozackiego skina do Fanga. I jeden z tych trzech skinków, które tutaj widzicie, wejdzie do Brawla, a ja wam powiem przy okazji, jak go dostać za darmo. Ale spokojnie, zaraz do tego wszystkiego przejdę, tylko na wstępie wam powiem, że nagranie tego odcinka zajęło mi bardzo dużo czasu, więc jak możecie, to docencie to łapeczką w górę, bo naprawdę się dla was starałem, zbierałem te informacje długo, więc jeśli możecie, to polajkujcie, bo bardzo mi zależy na tym, żebyście dobrze obstawili i zgarnęli wszystkie nagrody. Więc jak już wejdziecie na tą stronkę Brawl Event, do której link dam wam w pierwszej linii opisu, musicie połączyć się ze swoim Brawl Starsowym kontem przez Supercell I D. Ja jestem, jak widzicie, już połączony, no i następnie zjeżdżacie sobie tutaj troszkę niżej, no i na przykład możecie kliknąć sobie tutaj typuj. No i wtedy odpalają wam się typy za pierwszy dzień, bo na razie można tylko obstawiać pierwszy dzień. Są trzy dni, piątek, sobota, niedziela. Na razie możemy tylko piątek obstawiać. Pozostałe dwa dni odblokują się za niedługo. Ja oczywiście w tym filmiku powiem wam typy na wszystkie dni, nie tylko na ten pierwszy, który na razie się da, tylko też na te inne, żebyście później, jak będziecie je obstawiać, mogli sobie wrócić do tego filmiku i to zobaczyć. No i dobra, lecimy na początek, będzie mi najłatwiej po prostu tą pierwszą grupę obstawić, żebyście widzieli, na kogo ja obstawiam. Więc jeśli chodzi o grupę A, to najpierw pokażę wam jej skład. Jest to Luminosity Gaming, B C Gaming i Rivinat Esports. W tej grupie mamy jednego dużego faworyta, co potwierdziły mi wszystkie osoby, których się o to pytałem. A żeby była jasność, osoby, które między innymi mi doradzały, to Masashi, czyli postać, która w świecie polskiego Brawl Starsowego esportu na pewno jest wam dobrze znana. No i też bardzo dobrze się zna na tym esporcie. Oprócz tego Zimon, kolejny bardzo dobry polski gracz, który jest wysoko w topce polskiej, ale były też osoby z zagranicy, jak na przykład Kuzan, który jest normalnie komentatorem Brawl Stars Esports we Francji i każde finały co miesiąc komentuje, więc bardzo dobrze zna te drużyny. Było też kilka innych znanych osób, więc myślę, że te typy naprawdę będą dobre. Więc w pierwszym meczyku obstawiamy na L G, czyli Luminosity Gaming, to jest bardzo dobra drużynka, oni są faworytem do wygrania właśnie całej tej grupki. No i w drugim spotkaniu będą mierzyli się z B C Gaming. Drużyna B C Gaming rzadko kiedy w ogóle wygrywa na jakieś inne drużyny niż z Chin, bo oni są w ogóle z Chin i zazwyczaj grali tylko z chińskimi drużynami. Myślę, że nie będą mieli szans z L G, więc szybko sobie tutaj na nich dajemy. No i został nam tutaj kolejny meczyk. Jak widzicie, mamy R N T kontra B C Gaming, czyli dwie drużynki, które na początku dałem, że przegrają. Ten mecz jest bardzo ciężki do obstawienia, ale mimo wszystko obstawiłbym na R N T. A dlaczego? No tutaj powiedziałbym wam szczerze, głównie dlatego, że miałem okazję komentować kilka ich meczy i pokazali się bardzo dobrze, aczkolwiek część osób, których się pytałem, mówiło, że właśnie R N T wygra, a część, że ta druga drużyna B C Gaming, więc no tutaj jest takie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, sami zdecydujcie, ja daję na R N T.
A zanim przejdę do kolejnych typów, jak możecie, zostawcie suba na moim kanale po więcej odcineczków, po więcej newsów. Jak będzie coś nowego wychodziło z Brawl Stars, to ja tutaj o wszystkim najszybciej jak się da was informuję. Z góry dziękuję każdemu i przechodzimy teraz do obstawiania grupy B, czyli drugiej grupy, która też będzie rozgrywana w piątek, czyli ten pierwszy dzień. I ta grupa jest mega ciekawa. Jak widzicie, mamy tutaj Tribe Gaming, Replay Totem i Navi, czyli trzy na pewno bardzo dobrze wam znane drużynki, w tym dwie z Europy. No i tutaj też nie jest łatwo obstawić. Pierwszy mecz Tribe kontra Navi, no i tutaj trzeba powiedzieć, że Tribe może to wygrać. Oczywiście Navi też może zaskoczyć, ale mimo wszystko obstawiłbym na Tribe. Wydają się lepsi, po prostu mają dużo lepszą formę, a Navi raz jest w lepszej formie, raz w słabszej, więc ja tutaj jestem za Tribe. Ale drugi meczyk Replay Totem kontra Tribe, tutaj też eksperci, których pytałem, mieli różne głosy. Jedni mówili, że Tribe wygra, drudzy mówili, że Replay Totem, więc też musimy tutaj postawić no na to, co bardziej nam jest bliżej serca i co myślimy, że ma większą szansę, więc ja decyduję się na Replay Totem. Myślę, że ta drużynka ma wielki potencjał i oni mają szansę wygrać całe te mistrzostwa. No i jeszcze starcie Navi kontra Replay Totem, no wydaje mi się, że Navi przegra całą tą grupę i przegra w niej wszystkie mecze, mimo że Navi też jest dobre, ale myślę, że tutaj Replay Totem da radę. Więc tak prezentują się moje głosy na pierwszy dzień i zaraz w skrócie powiem wam też głosy na kolejne dni. Ale zanim do nich przejdę, wejdźmy sobie do aktualności i wybierzmy, zagłosujmy bardziej na jednego z trzech skinów do Fanga, który mi się najbardziej podoba. Napiszcie w komentarzu, na którego wy głosowaliście. Ja wybieram tego trzeciego, tego zwykłego czerwonego, bo ten w środku tak ma za dużo elementów według mnie, a czerwone kolorki wyglądają lepiej od tych niebieskich, dlatego ja przesyłam swój głos na tego trzeciego skina. No i o co chodzi z tym skinem? Jest to baseballowy skinek, który za jakiś czas wejdzie w kolejnych aktualizacjach. Ten, który będzie miał najwięcej głosów z tych trzech, no to po prostu zostanie wybrany i twórcy go dodadzą. On będzie kosztował gemy, będzie do kupienia za gemy, więc nie dostaniemy go za darmo, ale tutaj przychodzę ja i na pewno moim widzom, czyli wam, jeśli macie subika na moim kanale, rozdam takiego skinka jednego lub dwa. Czyli ktoś z was będzie mógł go zwyciężyć, więc tym bardziej śledźcie mój kanał, subskrybujcie mnie. No i oprócz tego miejcie wpisany kodzik torii w sklepie Brawl Stars, no bo to trzeba robić, żeby brać udział w tym konkursie, no i gdy już ten skinek wyjdzie do gry, to wtedy wam go rozdam. I przechodzimy sobie do dalszego obstawiania, do kolejnych grup, a ja z tego miejsca chciałem was zaprosić już w piątek, sobotę i niedzielę, żeby oglądać polskie streamy, gdzie właśnie ja i Weni będziemy mieli okazję komentować te mistrzostwa, no i mam nadzieję, że spodoba wam się nasz komentarz, my na pewno damy ze swojej strony co najlepsze, po prostu będziemy się starali komentować jak najlepiej się da. Okej, więc generalnie kolejne typy myślę, że będą możliwe gdzieś w piątek po zakończeniu tego dnia pierwszego, to wtedy będzie można obstawiać już na drugi dzień i później będzie trzeci dzień. Drugi dzień chyba jest dla nas najważniejszy, bo zacznie się on od grupy C, czyli moi drodzy Zeta Division, Nans Esports i S T M N. Mówi się, że to jest najcięższa grupa w ogóle z tych wszystkich i nawet sami zawodnicy Zety tak mówią. Dostałem informację od jednej osoby, która rozmawiała z Miałem, czyli jednym z zawodników Zety Division naszej polskiej ekipy, że to jest tak naprawdę losowa grupa, tutaj wszystko może zależeć od szczęścia i ciężko przewidzieć, kto z niej wyjdzie. Sam zawodnik Zety tak mówił. Pierwszy mecz to będzie Zeta Division kontra S T M N Esports i to już będzie najważniejszy mecz w tej grupie. Kto go wygra, według mnie zajmie pierwsze miejsce w niej. No i w tym meczyku obstawiałbym na Zetę, mimo że eksperci mówili mi różnie. Jedni byli za S T M N, myśleli, że oni dadzą radę na luzie wygrać, drudzy mówili, że Zeta. Ten meczek jest bardzo wyrównany, to jest takie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tak naprawdę każdy ma szansę, ale ja wierzę w Polaków, więc obstawiam tutaj na nich. Wy możecie, mordki, zrobić co chcecie. Drugi mecz znowu Zeta, tylko tym razem właśnie z Nons Esports. Zeta będzie grała dwa pierwsze mecze z rzędu.
No i tutaj będą mieli mniej czasu na odpoczynek. Zacznijmy od tego, że Nons Esports to jest też bardzo dobra drużyna. Mimo że jakoś mega może jej nie znacie, ona też ma świetnych zawodników i potrafią dobrze grać, więc łatwy mecz to nie będzie, ale ja tutaj daję Zetę. Więc mam nadzieję, że tak to będzie wyglądało. No a jeśli chodzi właśnie o trzeci, ostatni meczek w tej grupie, Nons Esports kontra S T M N Esports, tutaj też obstawiłbym na S T M N, czyli z pierwszego miejsca wychodzi Zeta, z drugiego S T M N. I ostatnia grupa, która można powiedzieć, że też jest taką trochę grupą śmierci. Mamy tutaj trzy przepotężne drużynki, które nie zdziwilibyśmy się, gdyby wszystkie z nich mogły wygrać cały turniej. Są do tego też faworytami. Między innymi Crazy Raccoon, czyli naprawdę potężna ekipa, która ma już w swoim gronie osoby, które potrafiły zwyciężać, a bardziej jedną osobę, która potrafiła zwyciężać te mistrzostwa w poprzednich latach. Jest S K Gaming, chyba tego składu wam nie muszę przedstawiać. Co prawda nie jest to już takie S K jak kiedyś, ale i tak są dalej mocni. No i jeszcze FUT Esports. I mówię to wprost, że to jest najcięższa grupa według mnie do obstawienia. I tak samo pisały mi osoby, które prosiłem o to, żeby mi pomogły w tym obstawianiu, które się na tym znają. Oni też mówili, że w tej grupie może wydarzyć się praktycznie wszystko. Nie da się tak naprawdę jej obstawić w stu procentach, żeby mieć jakąś wielką pewność, bo tutaj każdy z każdym może wygrać i przegrać. Więc jeśli w tej grupie coś nie siądzie, to się nie dziwcie, ale ja powiem wam, jak ja obstawię, żebyście chociaż wiedzieli, na co ja daję. No i pierwszy mecz Crazy Raccoon kontra S K Gaming, tutaj daję Crazy Raccoon. Drugi mecz Crazy Raccoon kontra FUT Esports, no i tutaj szczerze zastanawiam się. FUT Esports ma mega mocną pakę, ale mimo wszystko ja daję Crazy Raccoon. Wierzę w umiejętności tej drużyny z Azji, ponieważ oni naprawdę na wielkim turnieju myślę, że pokażą klasę. No i ostatni meczyk FUT Esports kontra S K Gaming. Tutaj szczerze ja obstawiłbym na FUT Esports. Może być różnie, ale ja daję FUT Esports, bo mają między innymi Linine'a. S K Gaming naprawdę miało nieraz mega słabą formę w tym roku, aczkolwiek miało też oczywiście dobrą, więc no wszystko zależy od dnia, wszystko zależy od szczęścia, ale ja daję FUT Esports. Bardzo ważna rzecz na sam koniec tego odcinka, mordeczki, żebyście nie mieli tutaj do mnie pretensji, proszę, bo ja tutaj daję wam moje typy. Nie ma pewności, że jak obstawicie tak samo jak ja, to wam się uda, aczkolwiek uważam, że jak się jakoś bardzo nie znacie na e-sporcie, to warto z tego skorzystać, bo na kanale razem z widzami obstawialiśmy już wiele różnych turniejów, między innymi też te mistrzostwa rok temu i wszystko udało nam się dobrze trafiać, że zgarnialiśmy wszystkie nagrody, więc myślę, że tak będzie tym razem, tym bardziej, że popytałem o to dużo takich osób profesjonalnych, które się na tym znają i to, co wam dzisiaj mówiłem, to były też ich głosy i obstawiania. Co do dnia trzeciego, na razie wam nie mówię, jak będzie wyglądał ten dzień w niedzielę, jeśli chodzi o obstawianie. Poczekamy sobie, zobaczymy, jak te dni będą wyglądały i wtedy będziemy wiedzieli, kto w nim będzie grał. No i wtedy jeszcze pewnie w którymś z kolejnych odcinków wam powiem, na kogo tam w finale obstawić. Dlatego jak jeszcze nie macie suba, to tym bardziej go zostawcie i łapeczkę w górę. Mam nadzieję, że to docenicie, bo naprawdę się starałem. Do zobaczonka, elo!